Serwus, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift. Wiem, że dawno nie było Wild Rifta. Od pięciu odcinków nie było W R-ki. Damn, nie stęskniliście się? Bo ja cholera trochę tak. Ja cholera trochę tak. Dzisiaj nie zagramy Katariną, dzisiaj mam ochotę pochillować sobie bombę na bocie, mianowicie pograć sobie Marksmanem. Zbanujmy na początku jakąś postać, nie wiem, być może zbanujemy, słuchajcie, Kayle. Nie wiem, czy ona dalej jest, a nie, ktoś Kayle będzie... A nie, poczekajcie, bo to wybieramy teraz postać, nieistotne. Tutaj nie ma banów, bo to przecież klasyk. Słuchajcie, gramy dzisiaj z Krystiania. Krysta-, Krystiania należy do gildii Destiny i dzisiaj sobie tak sobie pochillujemy bombkę, albo, albo nie pochillujemy, być może wygramy. W każdym razie podsumujmy statystyki ostatniego odcinka jeszcze. Moską, zabij mnie, jeśli potrafi-, potrafisz, ale uważaj, bo wbiję cię w ścianę i zabiję moim attack speedem. W ciągu dwóch dni i dziesięciu godzin znalazł się na piątym miejscu według rankingu liczby wyświetleń i zrobił siedemset dziewięćdziesiąt siedem wyświetleń. Do-, dodatkowo pod tym odcinkiem dobiliście sto trzy oceny pozytywne. A teraz przejdźmy już do rozgrywki. No i jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. W naszej drużynie Sett, Kha'Zix, Akshan, Jinx oraz Malphite. U przeciwników Malphite, Pantheon, Katarina, Jinx oraz Serafin. My gramy Jinx, gramy przeciwko Jinx w przeciwnej drużynie Projekt Katarina. To się nie zapowiada dobrze. I Krystian, Krystiania na dżungli ze Smite'em. Cześć Krystiania, powodzenia w tej walce. Te, teraz wirtualnie zbijmy sobie grabę i lecimy wygrać po prostu tę grę. Rozrywkowy set, mm, bardzo fajny skin. No i słuchajcie, będziemy mieli ciężko, ponieważ gramy przeciwko Jinx i Serafin. Chociaż gramy z Malphite'em prawdopodobnie, chociaż inaczej, no nie wiem, z kim my nawet gramy tak naprawdę. Nie wiem, czy my będziemy grać z, Mal-, z Malphite'em, czy z Setem, czy sami będziemy. Have no idea. Gramy z buildem Infinity Edge, Huragan Runana, Zaklęcie Żywe Srebro, Ognista Armata Krwiopijec oraz Śmiertelne Przypomnienie. No, chyba zagramy sami sobie na tym bocie, <laughs> tak to wygląda, ponieważ Malphite zdecydował się pójść z junglerem. A jednak jest u nas, a jednak jest u nas, słuchajcie. Dobrze, dobrze. Zwardujmy tutaj, żeby widzieć, czym przeciwnicy nie idą, no ale my tutaj, ajajajajaj, zostaliśmy trafieni! Przebrzydła Serafin nas tutaj trafiła, w sensie, no kurde, Serafin jest śliczna, naprawdę piękna postać i generalnie zajebista, ale no przebrzydła, bo nas trafiła z umiejętności. Ale dobrze, teraz skupmy się tutaj, słuchajcie, na farmie, no mega nas bija. No my tutaj będziemy mieli trochę ciężko. Przynajmniej w early.
Uhuhu, wszystko calculated. E, natomiast no było niebezpiecznie, słuchajcie.
Myśliłam.
Gramy mega agresywnie e, i nie wiem, czy my powinniśmy tak grać. Ależ ten minion wydefował przeciwną Jinx przed naszą umiejętnością. Cóż za niesamowity zwrot akcji. Czy to było możliwe? No najwidoczniej tak.
Jinx tak naprawdę znaczy
Ja chyba bardzo lubię z drugiej umiejętności w te miniony celować, <laughs> ale przynajmniej dzięki temu zyskuję farmę. Farmy, bo na Jinx jest, no, Jinx jest A D carry, więc tutaj farma jest mega istotna, słuchajcie. Trafiona. Widzimy, że tutaj z Jinx walczy, tutaj obijamy się nawzajem. Natomiast Malphite tutaj skutecznie obija przeciwną Seraphine. Bum, trafiona, niestety jeszcze nie zatopiona, ale wychodzimy na prowadzenie, tak mi się wydaje. No współczuję przeciwnikom na szóstym poziomie. Jeżeli Malphite się wbije, to może być po ptokach tak naprawdę, chociaż... Oj, Malphite, to był błąd. To był błąd, Malphite, że ty tam stałeś i nie wiem, czy nie był błędem również to, że ja tutaj <laughs> również stałem. Zwardujmy sobie te krzaczki, nie chciałbym, żeby, Mal- żeby Pantheon zaszedł nas tutaj raz jeszcze. Natomiast nie cofajmy się, ponieważ no tutaj jest Jinx na low. No to był strzał w minionka, <laughs> nie ma, nie ma to jak strzał w miniona. Słuchajcie, idzie Malphite, przytrzymajmy ją tutaj.
Pytaj mnie, czy cię słucham. Spoiler, nie słucham.
Chociaż jeżeli zaraz Seraphine wróci na full H P.
Próbuję cię trafić.
Nie wiem, czy ja bym się nie wycofał, słuchajcie, również po przedmioty. Widzimy, że jest jeden trzy na midzie, sobie chyba nie radzi nasz e, Akshan.
Myślisz, że to ja jestem walnięta?
Dosyć mocno oberwała. Zabijemy ją z ulta? Raczej nie zabijemy jej z ulta. Ale mało brakowało, słuchajcie.
Pewnie przypadkiem zrobiłam to celowo.
Plus trafiona z drugiej umiejętności. Pytanie tylko, czy Kha'Zix nasz, nasz tam umrze, czy też nie. Ja bym się teraz wycofał, to jest dobry moment na wycofanie się, słuchajcie, z dwa trupy. My zyskaliśmy jedną asystę. Okej. Jest worth it tak naprawdę. Spuszymy teraz trochę wieżę, słuchajcie, skoro tutaj nie ma przeciwników.
Chrzanić to.
O kurwa. Nie wiem, czy uda nam się go zabić, słuchajcie. Nie, splashował. My w ogóle totalnie z dupy flasha <laughs> zrobiliśmy tam, nie? Nie wiem, czy zauważyliście. Szkoda. Szkoda, bo to mógł być kill dla nas. Um, nie wiem, czy nie jesteśmy zbyt greedy, słuchajcie.
A tak.
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że powinniśmy się wycofać. Weźmy jeszcze tutaj to, to, to żeby mieć troszkę więcej H P.
Wydaje mi się, że, że jesteśmy odrobinę too greedy, żeby tutaj tak długo zostać. Tym bardziej, że jest smok. Myślę, że wycofanie się jest najlepszym pomysłem. No, ale weźmy jeszcze te, tutaj te dwa minionki. I wycofajmy się. Kurde. No dobra, nadchodzi tutaj Kha'Zix.
Powietrze nie spędzam z nim nawet chwili.
Coś tutaj robimy, ale bardzo mało. Ja bym się skupił na farmie, słuchajcie. Kha'Zix jest na low niestety. Bym się wycof wycofałbym się na, na miejscu Kha'Zixa. Ja również bym zrobił backup po Infinity Edge. To już jest ten moment, gdzie warto się wycofać, słuchajcie, i tak w goldzie dosyć dobrze stoimy. trzy tysiące czterysta, mamy najwięcej golda, no inaczej, mamy więcej golda niż każdy z, druż- z drużyny przeciwnej. Plus do tego u nas Akshan i Sett mają również więcej golda, więc gra zapowiada się ok. Dobrze byłoby zrobić um, smoka. Smok tutaj piekielny jest chyba jednym z najistotniejszych smoków w grze, tak mi się wydaje. Dlatego bym udał się właśnie tutaj, aby go e, zrobić, chociaż widzimy, że Akshan tam dziel-, dzielnie walczy nam idzie. Pytanie, jak długo wytrzyma, idzie tam Kha'Zix, no tutaj Krystiania, nie wiem jak się czyta twój nick. Um, jeżeli nie mam go przed oczami, to nie przeczytam, nawet na to nie licz. Kurczę, mogłem zmienić, słuchajcie, na... Ajajaj. Mogłem zmienić um, pierwszą umiejętność na e, drugą umiejętność, <laughs> na rakietki i zabić tutaj mm, bez większego wysiłku Serafin.
Pytaj mnie, czy cię
No niestety nie udało się. Spróbuję tutaj wspomóc trochę Krystianie. Weźmy to coś. Powiedziałeś to coś? Pytanie, czy tutaj gdzieś będzie... Boom! Mamy bardzo ładnie Krystiania tutaj.
Wszystko zgodnie z planem.
Boom. Trafiony. Dużo tym nie zrobimy. Oj kurwa. To jest po nas. Nie spodziewałem się tutaj absolutnie Panteona. Myślałem, że on również goni za Katariną. trzy zero, pięć tysięcy golda. No jest nafidowany skubany. sześć. Nie, cztery zero. pięć i pół tysiąca golda. No nie jest to dobra informacja. Katarina na szczęście nie ogarnia jakoś ultra dobrze, ale ten Panteon mnie tutaj troszeczkę martwi. O rany. Zobaczymy, co to będzie dalej. Na chwilę obecną po prostu farmmy się dalej. Zyskujmy atak speedy i starajmy się cokolwiek tutaj zdziałać. Pytanie, gdzie jest Serafin? Tu jest Serafin, o proszę. Nietrafiona, niezatopiona, w ogóle nietrafiona. Idzie Panteflon.
Zaczynasz mnie nudzić.
Udało się za... Nie zadawajcie mi pytań, co to było.
Bum! Trzy trupy, ależ piękna odbitka, słuchajcie, seryjny zabójca cztery jeden. I to jest to, co w Jinx jest najlepsze. I to jest to, co w Jinx jest najlepsze. Ona, słuchajcie, z pierwszej umiejętności zbiera taki attack speed. Tutaj bardzo w ogóle wielkie dzięki dla Malphite'a i dla Kha'Zixa, którzy odstawili nam tak naprawdę te trzy trupy. No to jest coś pięknego. Z taką drużyną to aż się przyjemnie gra. E, wracajmy na mida zobaczyć, co się dzieje, bo widzimy, że tutaj ewidentnie Malphite stara się puszować. Zwardujmy tutaj dżunglę przeciwników. Trafiona, nie zatopiona. E, mamy dwa i pół tysiąca golda. Nie wiem, czy ja bym się nie wycofał na przykład.
Odpowiedzialna, ale jakoś mi.
O kurczę. O kurczę. O kurczaczki. <laughs> Ale się w nas zbili, co? Pięknie. No tutaj Serafin bardzo ładny engage. No i do tego jeszcze tutaj ult Malphite'a plus Katarina gdzieś tam z tyłu. Potrójne chyba zabójstwo również. Tak, potrójne? Albo poczwórne nawet zabójstwo tam złapano. Bardzo ładnie nas tutaj przeciwnicy rozgromili. My brzydko pozycjonowaliśmy się. Tutaj osobiście jako Jinx powiem, że nie powinniśmy stać tak z przodu i nie powinniśmy dać się złapać. Jeżeli byśmy się tylko nie dali złapać, może by to potoczyła się inaczej ta walka. I być może, ale tylko być może, bylibyśmy w stanie coś zrobić. Natomiast no ja bym tutaj... On ucieknie.
Przypadkiem zrobiłam to celowo.
Nie goń go, Panteon, bo jeszcze umrzesz, w sensie... Mm, poszedłbym na topa. Widzimy, że tam ewidentnie Malphite próbuje puszować, nasza drużyna raczej pójdzie na bota, um, więc spróbujmy tutaj zabić Malphite'a. Jeżeli nie, to spuszować nawet topa, to jest również e, istotne, aby tutaj cokolwiek e, zdziałać wręcz. Pytanie, no raczej tutaj wart jest, więc nie będę stał w krzakach i tracił czasu. Natomiast no, um, Smok, słuchajcie, Smok i Herald to są dwie istotne, e, dwa istotne obiektywy aktualnie. Nasza drużyna tam walczy, ojejku, to źle. Nie wiem, czy oni powinni walczyć. No chyba sobie radzą. My tutaj z Setem zróbmy tego e, obiektywa tutaj. Będzie to ważne w trakcie meczu. No niestety, no niestety, Herald, niestety dominacja dla Katariny, no i nasza drużyna tutaj nie żyje. E, wracajmy od razu po...
Jestem szalona! Mam tu żółte papiery.
Raczej umrzemy, dokładnie, ale udało się zabić Katarinę, udało się zabić e, tutaj Panteona. Pytanie, czy uda się zabić jeszcze Malphite'a. Tak, udało się zabić, zabić Malphite'a. Czy zrobimy smoka? No tutaj <laughs> Sett walczy o życie. On walczy w ringu o życie. Udało mu się przeżyć. E, idzie już tam Kha'Zix. To może być smok dla nas, słuchajcie. To może być smok dla nas. Niestety tutaj ult Serafin, tutaj Jinx, e, dużo obrażenia, natomiast tak, jest to ult dla nas. Krystiana bardzo ładnie, ależ jestem z ciebie dumny, chłopie. Piękna rozgrywka, no pięknie, po prostu nice.
Kurczę, no aż, aż, no, aż cieszę się, że mam takich graczy w Destiny. No słuchajcie, Destiny to jest to, dołączajcie. Mamy kilka wolnych miejsc, mordę, jakby co, mamy kilka wolnych miejsc, więc śmiało dołączajcie, jeżeli chcecie. A my użyjmy Hello Herolda na midzie jak najbardziej, słuchajcie, spuszujmy teraz tutaj. Mamy gigantyczną przewagę, nie żyje Jinx, nie żyje Serafin, więc jak najbardziej tutaj Hello Harold, wspomóżmy również delikatnie naszego yy, Kha'Zixa, który tutaj ucieka.
W powietrzu nie spędzam snu nawet jednej
Nie macie, chłopie. I wieża zniszczona. No pięknie, słuchajcie. sześć trzy trzy. Ależ my tutaj lecimy jak burza. Mamy Reda, no ja bym tutaj puszował. Oczywiście stałbym za naszą drużyną, za Setem, za Malphitem, aby tutaj nie otrzymać ultimate'a od um, Serafina, nie od Malphite'a przeciwnego. Natomiast no jak najbardziej tutaj myślę, że lecimy z pushem. Jak najbardziej ja bym powiedział, że tutaj no, lecimy z pushem, bo co innego mamy do roboty.
To ja miałam...
Oj, niestety stun.
Siać zniszczenie.
Chyba mają tam warda. Dosyć mocno obrywają. Od nas to tutaj puszowanie. Katarina się wysunęła.
Wroga wieża zniszczona.
Niestety wstał już tutaj e,
Da się uznać moje siostry.
Pantheon. Oj, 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 no tutaj Katarina bardzo ładnie się wbiła, no, że nie byliśmy w stanie nic zrobić niestety. Brakuje nam tutaj Akshana, brakuje nam tutaj Malphite'a, który by się wbił. Niestety e, nasze żywe srebro, tak się nazywa ta, ten przedmiot, nie działa na podbicie od Malphite'a. Tutaj Malphite super się zemścił na przeciwnej Katarinie. Niestety ona użyła Zoni i przeżyła. Akshan spuszował topa i pytanie, czy zabije również Malphite'a. No raczej wątpię. Chociaż radzi sobie całkiem nieźle. Jeżeli zaraz tutaj siądzie ult, słuchajcie, to może skończyć się dla Malphite'a śmiercią. Pytanie, czy zdąży uciec. O, to jest pytanie tam szybko. <laughs> Tak, to jest, jak chcę się skomentować. Przypomniał mi się ten mem z The Office. Nie wiem, czy oglądaliście The Office kiedyś. Tam właśnie było to. Przestanę to robić. Nie widzicie mimiki, to przestanę. To nie, nie ma sensu po prostu. Okej, lecimy na mida, słuchajcie. <laughs> Ale świetnie się bawię. Nice. Dawno się tak dobrze przy, rozgry- przy rozgrywce nie bawiłem, słuchajcie. No ja jestem tutaj... Okej. Okay. Jestem tutaj na bezpiecznie, słuchajcie. Jeżeli złapie nas Malphite, to prawdopodobnie jest po nas.
Czekaj!
To jest giga niebezpieczne, ale zwardowałbym, słuchajcie, Barona. Tam może być niebezpiecznie się robić, bo to już jest moment, gdzie będą walki przy Baronie i dobrze byłoby tutaj mieć przewagę. Czyli obwardowane, czyli e, pozdobywane właśnie te obiektywy. Zróbmy to. Ej, let's go. Panteon się wycofał, let's go. Robimy to. To jest ten moment, słuchajcie, Panteon się wycofał. Dobra, leci.
Przeciwnik pokonany.
Nie mam pojęcia, kto zrobił Barona. Nie mam pojęcia, kto zrobił Barona, ale myślę, że to może być koniec gry. dwadzieścia sekund do zakończenia tego.
Tak naprawdę znaczy...
Przeciwnicy zrobili Barona. Okej, to był zły call. Tutaj niestety nie udało nam się go zrobić, ale to może być koniec gry. dwadzieścia sekund, let's go.
Tańcz.
Nie, nie mamy minionów. Kurde, jeszcze <laughs> głupio umarliśmy, god damn! Ależ piękna akcja, ale niestety straszne zakończenie. No naprawdę, strasznie tutaj zlamiliśmy na końcu. Eee, niestety Akshan raczej przy, nie przeżyje tego, chociaż jest tutaj Malphite. No oj, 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 pięknie Malphite przeciwny zultował dwójkę nas, naszych sojuszników i to może być smok dla drużyny przeciwnej. Niestety głupio oddaliśmy bar Barona. No tutaj e, Krystian, Krystiania. Wszystko w twoich rękach. W ogóle ty jesteś Krystian. Krystian czy Krystyna? No ja już tak nie wiem. Może ty Krystyna jesteś, a ja do ciebie chłopie mówię. Daj znać w komentarzu. <laughs> będę, będę mówił duszyczko. O, dawaj duszyczko, lecisz. E, no z Katariną ty raczej nie wygrasz.
To zgodnie z planem, który właśnie zmyśliłam.
Trafiony czy, czy nie trafiony? BUM! Powietrze, ależ pięknie. Nie chciałbym umrzeć.
Zupełnie przypadkiem zrobiłem. Zupełnie bez powodu.
Okej, wydefowaliśmy. To się liczy. Natomiast to nie jest lekko, słuchajcie.
Pistolet?
Okej, set powstał, nice. Pytanie, czy pójdziemy za ciosem i zwyciężymy to? No raczej nie, bo żyje czwórka przeciwników. Plus my nie mamy ulta. Nasz Malphite nie ma ulta. Jest tutaj przeciwny Malphite, który właśnie splashował.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Rozsądek? A na co to komu?
Okej, uważajmy tutaj. Sorry, że, sorry, że słuchajcie duszyczki, że ja się teraz nie odzywam, ale to jest giga niebezpiecznie po prostu. Oj, no tutaj niestety zabrakło sojusznika, który by przyjął Panteona na twarz. Na przykład takiego seta, który by właśnie przyjął Panteona i, i wydefował. Ja bym, słuchajcie, nie budował um, śmiercionośnego tutaj, jak to się nazywa? E, śmiertelnego przypomnienia. Ja bym zbudował Guardian Angela. Myślę, że... No, Anioł Stróż. Myślę, że to się sprawdzi odrobinkę lepiej przy takim trybie rozgrywki, jaki aktualnie prowadzimy. No stary, opanuj się. Co tam się dzieje? E, Panteon ucieka. Odskoczył jeszcze. Wow! Na szczęście nie żyje Jinx, bardzo ładnie Akshan. Pięknie próbował zabić tutaj, ależ niestety zemsta jest słodka w rękach Katariny, która zabiła tutaj Akshana i niestety, ale chyba przeciwnicy udali się w stronę Lorda. Barona.
Czekaj! Niech pomyślę.
Zultuję tam, żeby, żebyśmy widzieli, co się dzieje.
Dobra, lecimy.
Nie robią, okej, to jest istotna informacja, natomiast wiemy, że mają obwardowane tam. Dlatego uważajmy, czy chcemy go robić? No raczej nie teraz. Jinx nie żyje, no kurczę. Jinx nie żyje. Gdyby Panteon nie żył, to tak, to lecimy od razu, ale niestety Jinx tylko nie żyje. Jestem mega niebezpieczny, drużyno, wycofajcie się lepiej. Lepiej się wycofać i nie umrzeć, niż umrzeć jak gałganki. Musimy się dobrze pozycjonować, tutaj będzie to priorytetem w tej rozgrywce. Myślę, że bardzo ważne będzie, aby stać tutaj gdzieś z tyłu. Jeżeli chcemy tu stać, to tutaj ward musi pójść. No i słuchajcie, robi się niebezpiecznie. Wycofujemy. Nie mamy, nie mamy tutaj obwardowane.
Mam na sobie mnóstwo pasów.
Halo, wardy.
Zupełnie bez powodu.
Ja nie mogę stać z przodu, ale tu nie, nie, nie mamy tutaj wardów.
Niebezpieczeństwo.
E, chodźmy na Barona. Oddajmy im smoka i chodźmy na Barona. Chodźmy na Barona. Zróbmy Barona. Mamy najważniejszego smoka. Okej, okay, tutaj złapali nas. Ja nie wiem, co się dzieje.
Kończymy to? Kończymy, co? Co wy na to? Let's go, kończymy to. Jeszcze zabijmy tutaj Panteflona. Aj, nie udało mi się. <laughs> Niestety chyba zacząłem bić Nexusa. Szkoda, że Panteon nie umarł, ale oficjalnie widzieliście, że Guardian Angela mu zdjęliśmy. Bardzo ładny meczek Kha'Zix. Krystiania, duszyczko, pięknie poszło. E, nie przejmuj się, że, że, że pisałeś coś, że, że niby ci nie idzie, ale zobacz, dostałeś wizjonera. To jest mua, perfekcyjnie, to się liczy. Tutaj mamy M V P w drużynie, mamy niszczyciela wież, mamy pięknego Malphite'a, no i idealnie, słuchajcie, każdy zagrał najlepszy meczek w swoim wydaniu, no i to aż się przyjemnie grało. Krystiania. Don't worry, tu, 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 be happy, tu, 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 czy coś. Poszło dobrze. Piękny meczek, dzięki za gierkę, bardzo przyjemnie mi się grało. E, I słuchajcie, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz, feedback, co poprawić, co mogę ulepszyć, aby jeszcze przyjemniej wam się oglądało materiały. No i jeszcze bardzo istotna rzecz, zasubskrybuj kanał. Cholera, zasubskrybuj go teraz, right now, jeżeli masz ochotę, jeżeli nie, no to, to nie subskrybuj, ale możesz to zrobić, a ja ci będę bardzo wdzięczny. Już jestem wdzięczny każdej osobie, która aktywnie bierze udział w tworzeniu społeczności, w rozwoju kanału i, i jest tutaj po prostu. Więc dzięki tobie, że dotrwałeś do tego momentu i ja już dłużej nie przedłużam. Życzę ci miłego wieczoru, popołudnia, poranka lub nocy, w zależności kiedy to oglądasz. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.